Cześć wszystkim! Witam się z wami po minimalnie dłuższej przerwie. Dziś postaram się bardzo krótko. Opowiem wam, co stało się niedawno. Postanowiłem sprawdzić, co będzie, kiedy zaleję do tej sto dwudziestki piątki mojego Bajaja Pulsarka paliwo o nomenklaturze oktanowej dziewięćdziesiąt osiem. Jak pewnie wiecie, od długiego czasu, cały czas to pytanie, jakie paliwo lać do swojej maszyny, jest i pojawiają się kolejni nowi, którzy nad tą kwestią się zastanawiają. Ja również do nich należałem, ponieważ to, co piszą w internecie, zostawiam w internecie, a sam jeżeli mogę, to sprawdzam, czy jest to mit, czy może coś w tym jest. Więc postanowiłem, że wyjeżdżę praktycznie do zera zbiornik paliwa. No z pewnością jakieś tam pół litra jeszcze zostało. No i zalałem około czterech i pół litra dziewięćdziesiątki ósemki. I tak w zasadzie nie stało się kompletnie nic. Motocykl ani lepiej nie przyspieszał, ani nie osiągał lepszej prędkości maksymalnej. Oczywiście ja o tym wszystkim wiedziałem, bo czytałem, że to prawdopodobnie, czy prawdopodobnie, czytałem, że no nie wniesie to w tych kwestiach żadnych korzyści. No i tak też się stało. Jednak interesowała mnie zupełnie inna kwestia. W jednym z artykułów było napisane, które możecie sobie znaleźć w internecie, już nie pamiętam z jakiej to było strony, że z niskiego biegu powinno być lepsze odejście, minimalnie. Więc myślę sobie, no sprawdzimy, może chociaż taką korzyść to przyniesie.
No jak się okazuje, niestety nie. Tak samo odchodzi na dziewięćdziesiątce piątce i na dziewięćdziesiątce ósemce. A czy w ogóle jakakolwiek różnica była? Na początku oczywiście na, zadziałał efekt placebo i mówię, wow. Ona, znaczy ten silnik jakby tak troszeczkę ciszej chodził, gładziej. Bzdura. Chodzi tak samo na dziewięćdziesiątce piątce jak na dziewięćdziesiątce ósemce. Jedyne co zauważyłem, to fakt, że tak jak na ciepłym silniku, ale nie wiem, czy to nie jest kwestia już regulacji zaworów, tak jak na ciepłym silniku czasami zdarzało mu się odpalić dopiero za drugim razem, na dziewięćdziesiątce piątce zdarza się to naprawdę niezwykle rzadko. No tak teraz zdarzało się to, nie wiem jak to powiedzieć, częściej, ale też nie było jakieś nagminne, po prostu pojawiało, pojawiło się, no. I to w kwestii dziewięćdziesiątki ósemki to tyle. Nie powiem, żebym stracił jakkolwiek, jakiekolwiek pieniądze, żeby, yy, żebym tego żałował. Nie, w żadnym wypadku. Jestem bardzo zadowolony, że sprawdziłem. Wiem na własnej skórze. Czy będę da, la, dolewał czasami dziewięćdziesiątki ósemki? Raczej nie. Nie ma naprawdę to żadnego sensu. Oczywiście moim zdaniem, no jak ktoś chce lać, to niech leje, proszę bardzo. Czytałem na jakimś tam forum, że ludzie leją setkę. <clears throat> Jednak no jakoś niespecjalnie w przypadku setki mam ochotę i ceny za setki mam ochotę to akurat sprawdzać. No i, no i też no nie oszukujmy się, to jest sto dwudziestka piątka. No tutaj żadnych fajerwerków nie będzie, no więc mówię, setki lać nie będę, nie będę tego próbował, czy tam dziewięćdziesiątki dziewiątki. Pozostanę przy tym, przy tej próbie, którą mam. Teraz wiem, że nie dała ona zbyt wiele, a w zasadzie nic. Więc lać będę tylko i wyłącznie dziewięćdziesiątkę piątkę. Ale śmiało mogę powiedzieć, że jakieś tam doświadczenie w tej kwestii mam. A teraz poruszę jeszcze jedną ciekawą kwestię, dla mnie oczywiście. To mogę stwierdzić, że odnalazłem swoje motocyklowe ZEN.
Jak pewnie wiecie, zapowiadam, że będę chciał zrobić prawo jazdy. No i prędzej czy później zrobię to prawo jazdy, bo no, zaraziłem się tą, tym bakcylem motocyklizmu i potwornie mi się to podoba. No i brakuje mi tutaj już troszeczkę, nawet dużo już mi brakuje, no. I troszeczkę tej prędkości maksymalnej przelotowej, tak chciałbym ją podnieść do tych minimum stu dwudziestu, stu trzydziestu. Więcej nie, ponieważ no korzystam w tej kwestii z doświadczeń starszych i mądrzejszych kolegów ode mnie, którzy mówią, że do tych stu dwudziestu to się jeszcze jako tako dobrze jedzie bez tych szyb i owiewek, a ja takie motocykle preferuję, więc no nie wiem, czy jest mi potrzebne tak to sto czterdzieści kilometrów na godzinę, żeby cały czas e, móc jechać. Jeżeli miałoby mi to sprawiać jakiś tam dyskomfort, no to nie, nie potrzebuję tego. Wolę czerpać radość z jazdy niż, niż się męczyć. I tak ostatnio miałem taką zajawkę na przeszukiwanie rynku i sprawdzanie sobie różnych propozycji. Oczywiście w budżecie do określonej kwoty. I tak mogę ją zdradzić, ponieważ każdy może sobie wygooglować, co ile kosztuje. Sprawdzałem wszystko do dwudziestu tysięcy. Interesują mnie tylko nowe maszyny, żadne używane maszyny o niewielkich pojemnościach. Tak jak tutaj nowa u, u maszyna bardzo mi się sprawdziła, jestem z tego zadowolony, że nie kupiłem żadnej używanej. Tak w przyszłości również planuję taki sam krok uczynić. Zobaczymy oczywiście, jak wyjdzie. Nie zapieram się, no tylko osioł nie zmienia zdania. I tak szukając tych wszystkich ofert oraz tej całej mojej poprzedniej zajawki do Bajaja, no jednak nadal uważam, że to jest motocykl odrobinę za drogi do tego, co finalnie oferuje po wyjeździe z salonu. Jednak dwadzieścia tysięcy za maszynę, która posiada jedynie chyba A B S, tak? Z takich rzeczy, których nie posiadam tutaj, no to jest jednak no odrobinę za dużo.
No i też jest to motocykl naked klasyczny, a mnie jednak pociąga w stronę, że tak to powiem, oj, mam nadzieję, że nazwy nie przekręcę, Power Cruiserów. Oczywiście mówiąc, mając na myśli Power Cruisera, mam przed oczami najpiękniejszy motocykl, jaki kiedykolwiek widziałem, który pragnę całym sercem, to Ducati Diavel. Teraz w tej najnowszej odsłonie jest po prostu no, no szczytem. Szczytem tego, co mógłbym, co uważam za coś najpiękniejszego w tej dziedzinie motoryzacji. Ale ponieważ mówimy tutaj o kwotach bajońskich oraz również o silniku i o spalaniu, no, o którym w ogóle nie mam o, o czym myśleć, ponieważ no, nie utrzymałbym za Chiny ludowe takiego motocykla. Raz, żebym go nie kupił, dwa, nie miałbym za co jeździć. No i trafił się tak z tych wszystkich moich poszukiwań Chińczyk. Chińczyk, który przez e, jakiś czas tutaj w Polsce był chyba tylko z dwoma czy trzema modelami. Teraz pojawiła się niedawno dość spora oferta sto dwadzieścia pięć na naszym rynku. Dołączyło też równa, również kilka trzysta dziesiątek. A mnie najbardziej zainteresował model marki Zontes trzysta V. V jest taką kopią właśnie, no, może mi się tylko wydawać, albo sobie dopowiadam, ale no ja w nim najbardziej widzę Diavela. Dla mnie jest to taki mini power cruiser. No bardzo mi się podoba i chciałbym go mieć, cena mi odpowiada. Jeżeli chodzi o motocykl bez owiewki, no to te sto dwadzieścia kilometrów jest mniej więcej deklarowane przez wszystkich do utrzymania w trasie, więc w zupełności by mi starczyło, jeżeli nie sprawiałoby mi to dyskomfortu. W mieście również nie potrzebuję maszyn, mówię. Dla mnie motocyklizm to nie jest walka o życie, ani o przetrwanie na drodze. Jest to też mój początek. Nie zapieram się, że nie będę miał mocniejszej maszyny nigdy, broń Boże. Ja mówię na, powiedzmy sobie, na najbliższą przyszłość.
Szukam czegoś, czego nie będę się bał, <clears throat> co wiem, że będzie sprawiało mi przyjemność oraz będzie niewiele kosztować w eksploatacji. A nowy motocykl, <clears throat> kiedy jest na gwarancji, no ma tę zaletę, że w razie gdy coś się dzieje, serwis po motocykl przyjedzie, zabierze, naprawi, a ja przyjadę i go odbiorę. Jest to naprawiane w ramach gwarancji, za którą ja akurat nie płacę. Płacę oczywiście za serwis, wymianę oleju, regulację zaworów i tam różne inne czynności. Płynowo i dokrę-, znaczy sprawdzanie płynów, dokręcanie śrubek i różnych innych rzeczy. Ale cóż, no jest to niewielka kwota za tak zwany spokój. No bo nie oszukujmy się, w używanej maszynie, jak coś się zepsuje, no to generalnie przez jakiś czas stoję. Wszystko na własną rękę. Muszę pozałatwiać. A tutaj dzwonię i ten serwis przyjeżdża samochodem. No przynajmniej ten serwis, w którym ja obsługuję motocykl i mówię tutaj o jakiejś rzeczy typu, że stanę na drodze, no. Bo jeżeli chodzi o kwestię serwisów gwarancyjnych, to wiadomo, przyjeżdżam, odstawiam, potem przyjeżdżam i wracam. No niestety muszę się potelepać tymi autobusami, a mam kawałeczek, żeby tam
Dojechać. I w tym miejscu moja kamera postanowiła już więcej nic nie nagrać. Niestety GoPro tak mają, że bardzo często w niewyjaśnionych okolicznościach same decydują za właściciela, kiedy nagrywać, a kiedy nie. Tak też stało się dzisiaj podczas nagrywania. Dlatego resztę tego, co było na filmie, dopowiem, mam nadzieję, już w krótki sposób. Otóż w motocyklu po raz pierwszy coś się rozkręciło, a był to podnóżek. Zdjęcie wrzucę w film. Niestety, pomimo tego, że jest tam jedna ze śrub zakuta w blaszce, nic to nie dało. Nie wiem kiedy Cała ta blokada tej gumy z podnóżka po prostu spadła. A dowiedziałem się o tym jadąc z powrotem do domu z pracy i nagle czuję, że guma na podnóżku mi się okręca i noga mi spada z podnóżka. Jak na razie poczekam do kolejnego serwisu, ponieważ już się zbliża, niebawem będzie cztery i pół tysiąca kilometrów, więc już przeczekam na tą chwilę. Założyłem tam chyba z trzy podkładki i dokręciłem jakąś tam śrubą, którą na szybko dociąłem. I póki co się nie rozkręca, działa i tak na razie zostanie. Czy podnóżek zostanie cały wymieniony? Tego jeszcze nie wiem. Czy uda się załatwić zwykłą blokadę? W co niestety wątpię. Podejrzewam, że będzie trzeba zapłacić za cały nowy podnóżek. Wątpię, żeby to było w ramach gwarancji. Podnóżek to nie jest jakaś tam ogromna kwota. Z tego co widziałem na jednej, jedynym chyba portalu, który oferuje w znacznych ilościach jakiekolwiek części do Bajaja, to koszt wynosił trzydzieści dwa złote. Jeżeli to będzie załatwiane przez serwis, prawdopodobnie oni tam nie będą chyba, oni mają jakąś tam umowę z Rometem, więc tam za te przesyłki prawdopodobnie nie będzie trzeba płacić. Dlatego nie będzie to jakiś wielki koszt przy kwocie tam dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych za serwis. Doliczyć sobie tam będę musiał pewnie za jakieś tam te pewnie trzydzieści pięć złotych, to nie będzie żadnej tragedii. A teraz już będę kończył. Życzę Wam miłego, znośnego tygodnia. Oby był lepszy niż poprzedni. I do usłyszenia, zobaczenia w następnym filmie. Cześć!